Elżbieta Binder, prezes Kaliskich Linii Autobusowych, spółki, która zajmuje się przewozami w komunikacji miejskiej. Spółka mieści się w Kaliszu przy ulicy Wrocławskiej, numer 30 do 38. Nasza spółka jest przewoźnikiem w kaliskiej komunikacji miejskiej. Komunikacja publiczna jest zadaniem własnym gminy. W przypadku naszego miasta Kalisza jest to miasto na prawach powiatu. Zadanie własne gminy oznacza, że włodarze miasta czy gmin mają obowiązek dostarczyć tę usługę swoim mieszkańcom. Znaczenie komunikacji miejskiej, generalnie komunikacji publicznej czy zbiorowej, jak zmieniono nazwę dostosowując do przepisów unijnych, jest to działanie, dziedzina gospodarcza, która tak naprawdę ma wpływ na bardzo wiele, właściwie można powiedzieć na wszystkie dziedziny gospodarcze, które funkcjonują w gospodarce przestrzennej. <clears throat> Komunikacja miejska, a tutaj może zacytuję naszą misję naszej spółki, misję funkcjonowania transportu zbiorowego w najstarszym mieście w Kaliszu, że jest to działalność, która jest dedykowana i spełnia potrzeby naszych mieszkańców, ale jednocześnie jest również elementem rozwoju na potrzeby naszego miasta. Komunikacja publiczna jest komunikacją, która przede wszystkim powinna być powszechna. Powszechna, co oznacza, że powinna być dostępna dla wszystkich mieszkańców i oczywiście dla osób, które przemieszczają się w naszym mieście, dla tych, którzy do nas przyjeżdżają, dla turystów, etc. Komunikacja miejska powinna być również korzystna od strony ekonomicznej dla pasażerów, co oznacza dla naszych mieszkańców.
Co oznacza korzystna, czyli powinna być, kolokwialnie mówiąc, zwyczajnie tania. Oczywiście, jeśli mówimy o działalności komunikacji miejskiej, komunikacja miejska, generalnie transport publiczny jest dziedziną działalności gospodarczej, która nie jest tania, ponieważ wymagany jest tabor autobusowy, który jest dość znacznie, że tak powiem, drogi w porównaniu z innymi działalnościami gospodarczymi. Tutaj mogę powiedzieć, że taką innowacyjnym działaniem wykazał się nasz włodarz miasta, pan prezydent, który w zeszłym roku na jego wniosek Rada Miasta wprowadziła uprawnienia bezpłatnej komunikacji. I tutaj podkreślam ten element ekonomiczny dla naszych mieszkańców, ponieważ mieszkańcy Kalisza posiadający kaliską kartę mieszkańca mogą przemieszczać się naszymi autobusami gdziekolwiek one jadą, czyli poza teren również naszego miasta, na zasadach bezpłatnych. Jest to bardzo duże uprawnienie i oszczędność w rodzinnych budżetach, jak również i w budżetach indywidualnych. Przekazałam ekonomiczną stronę, natomiast rozwojowa strona komunikacji publicznej jest taka, iż skoro jest powszechna, powinna również pozwolić dotrzeć do najważniejszych ośrodków życia w mieście, ogólnie mówiąc w gospodarce przestrzennej, bo wiadomo, że to nie tylko dotyczy miast, ale również gmin, czy nawet wsi, bo również tam funkcjonuje komunikacja. Tutaj chciałabym podkreślić bardzo ważną, kluczową rolę komunikacji miejskiej, ponieważ ona łączy przede wszystkim swoją siecią, swoją siatką połączeń osiedla, ale te osiedla są skomunikowane w ten sposób, że nasi mieszkańcy mogą dotrzeć przede wszystkim do najważniejszych ośrodków, co oznacza, że młodzież i studenci do szkół, osoby zawodowo czynne do zakładów pracy, seniorzy do ośrodków handlu, do ośrodków, które, że tak powiem, są dedykowane ochronie zdrowia, to również połączenia do ośrodków kultu. Można to podsumować w ten sposób, że ważne ośrodki życia, zarówno gospodarczego, edukacyjnego, zdrowotnego, są dostępne poprzez siatkę połączeń, która jest dedykowana dla naszych mieszkańców. Kolejnym elementem Który można zadać sobie pytanie, co to oznacza dobra komunikacja, czyli tak jak powiedziałam, rozwój miasta, pozytywny element ekonomiczny dla naszych mieszkańców i dla ogólnie rzecz biorąc pasażerów. Kolejny element to jest komunikacja komfortowa, wygodna i komunikacja, która nie niszczy środowiska naturalnego. I tutaj przechodzimy do etapu, gdzie będziemy mówić, gdzie będę przedstawiać kwestię stosowanego taboru przez spółkę Kaliskie Linie Autobusowe. Spółka na dzisiaj ma 68 autobusów. Większość z nich to autobusy, które posiadają najwyższą normę spalania spalin Euro 6. Ale co najważniejsze, należałoby powiedzieć o kwestii ekologii i naszego wniosku, ponieważ w kwietniu zeszłego roku spółka złożyła wniosek o dofinansowanie, o pozyskanie zewnętrznych źródeł finansowych na realizację ogromnego projektu inwestycyjnego. Wniosek został złożony do Narodowego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej w programie, który się nazywa Zielony Transport Publiczny, trzecia faza. Na czym będzie polegał ten wniosek? Oczywiście przy założeniu, ponieważ spółka na dzisiaj jest na etapie negocjacji, jest to ostatni etap rozmów z Narodowym Funduszem, z instytucją finansującą i ten etap będzie zakończony decyzją Narodowego Funduszu o przyznaniu, nawet nie wypowiadam słowa nieprzyznaniu, ale jesteśmy pełni nadziei i optymizmu, że ten projekt inwestycyjny będzie w Kaliszu realizowany. Polega on na zakupie autobusów elektrycznych do naszego taboru, jak również budowę infrastruktury do ładowania. Jest to dla nas niesamowite wyzwanie, bardzo inspirujący projekt i bardzo załoga naszej firmy kibicuje. Myślę, że jest to taki element ogromnej zmiany pokoleniowej, jeśli chodzi o Kalisz, ponieważ weszłyby do naszego transportu nisko- i zeroemisyjne autobusy. Jeśli chodzi o kwestię infrastruktury, naszą koncepcją jest to, że autobusy będą doładowywane, baterie naszych autobusów będą doładowywane na bazie Kaliskich Linii Autobusowych. Powstaną dwie ogromne wiaty, które będą również służyły jako konstrukcja pod panele fotowoltaiczne. Na wszystkich pozostałych budynków oprócz budynku biurowca te panele będą się również znajdowały.
Z tego powodu, żeby pozyskać zieloną energię jako uzupełnienie do energii, którą będziemy potrzebować do utrzymania tego elektrycznego taboru w zdolności operacyjnej. Jest to bardzo kosztowna rzecz, duży projekt zamykający się w kwocie 72 milionów i przy wsparciu tego programu jest możliwy do zrealizowania, bowiem dofinansowanie w obszarze autobusów wynosi aż 90%, natomiast w infrastrukturze 50% kosztów kwalifikowanych. Obecne czasy wymagają, nasi klienci wymagają, żeby tabor w komunikacji był komfortowy, niskopodłogowy, przystosowany do oczekiwań osób niepełnosprawnych, dla rodziców przewożących dzieci w wózkach itd., itd. Ten projekt, który realizujemy, przewiduje wiele elementów, które pozwolą pozyskać dużą ilość informacji zarządczej, typu zamierzamy kupić te autobusy na przykład w urządzenia zliczające naszych pasażerów, żebyśmy mieli informację, jak duży jest popyt i podaż w naszych przewozach, żebyśmy mogli oceniać, jaką wartość dodaną dostarczamy naszym mieszkańcom, uruchamiając określone linie komunikacyjne. To jeśli chodzi o kwestię inwestycji w nasz tabor. Przede wszystkim tutaj kolejny element, ta inwestycja idzie w kierunku ochrony środowiska, co oznacza, że elektryczne autobusy, nie będące autobusami emitującymi CO2 do atmosfery, będą jeździły przynajmniej na początku realizacji tego projektu, na pewno będą jeździły w ścisłym centrum miasta z tego powodu, żeby ograniczać smog, to po pierwsze, ograniczać również natężenie hałasu. Transport publiczny jest takim przeciwstawieniem transportu indywidualnego. To jest system, który transport publiczny powinien funkcjonować jako system, czyli powinien być powiązany z innymi rodzajami transportu, na przykład kolejowego, również z transportem zielonym, czyli i hulajnogi, i rowery, etc.
Jeśli chodzi o kolejny element, który możemy powiedzieć, czym się charakteryzuje dobra komunikacja miejska, to jest zapewne siatka połączeń. To, co powiedziałam, żeby nasi mieszkańcy mieli połączenie ze swojego miejsca zamieszkania do wszystkich ważnych ośrodków gospodarczych, ośrodków edukacyjnych, kulturalnych. Jest to kwestia dobrej siatki połączeń. W Kaliszu przez 30 lat funkcjonował rozkład jazdy, który został zmieniony. Tego wyzwania i bardzo trudnego zadania podjął się nasz obecny prezydent miasta, bowiem zmiana siatki połączeń jest dużą zmianą dla mieszkańców, ponieważ wszyscy szybko przyzwyczajamy się do pewnych standardów i uczymy się numerów linii, godzin odjazdów, etc. I takie podjęcie projektu, wyzwania zmiany siatki połączeń w Kaliszu było dużym wyzwaniem, odważnym wyzwaniem z tego powodu, że była to duża zmiana. Ten projekt był przeprowadzony w mojej ocenie wzorcowo, chociażby z tego powodu, że on składał się z kilku podprojektów, elementów tego projektu i przede wszystkim rozpoczęto pracę od badania popytu i podaży na istniejących wówczas liniach komunikacyjnych i dane z tego badania zostały przede wszystkim wykorzystane w celu ułożenia najważniejszych miejsc, które w oczekiwaniu naszych pasażerów, bo oni tam się przemieszczają, są po prostu z ich punktu widzenia najważniejsze. Kolejnym elementem, oczywiście pracowała przy tym spółka konsultingowa, która jest, że tak powiem, liderem na rynku w obszarze usług świadczonych na rzecz działalności przewozowej. I ta spółka przeprowadziła, ta firma konsultingowa przeprowadziła również razem z nami konsultacje społeczne, które były bardzo szeroko zakrojone. Wyniki tych konsultacji, co potwierdzają uwagi, informacje spływające w trakcie konsultacji społecznych, potwierdziły, że komunikacja miejska w Kaliszu jest bardzo ważnym elementem dla naszych mieszkańców, bo to, że dla miasta, to jest, że tak powiem, oczywiste. Nowa siatka połączeń co zmieniła? Przede wszystkim wprowadziła lepsze połączenia, Osiedla, które były na swój sposób wykluczone z komunikacji publicznej, otrzymały te połączenia, to po pierwsze. Po drugie, najważniejszym elementem był fakt, że został wprowadzony tak zwany takt. Co to oznacza? Że autobus jeździ w takcie co określony czas, a więc jeśli autobus odjedzie i spóźniłem się na ten właśnie konkretny, to wiem, że na przykład za 5 minut czy za 15 minut pojedzie kolejny autobus. I to jest element również jakości funkcjonującej komunikacji miejskiej w Kaliszu. Co dalej? Powiązanie z tym elementem jest tak zwany system dynamicznej informacji pasażerskiej. Co to oznacza? Oznacza to, że będzie pasażer, który podchodzi do przystanku autobusowego, będzie wiedział, kiedy przyjeżdża następny autobus, ponieważ tablice, które informują pasażerów, pokazują najbliższe autobusy, które podjeżdżają na dany przystanek, jak również kierunek, w którym one pojadą. Spółka również zakupiła i istnieje możliwość pracy pasażerów z tak zwaną aplikacją Kiedy przyjedzie. Tu również to w szczególności oczywiście dedykowane jest dla pasażerów młodych, tych, którzy lubią pracować z telefonem, że zaglądając do takiej aplikacji mają na bieżąco informację, gdzie znajduje się autobus i za ile minut podjedzie na ten konkretny przystanek. Kolejnym elementem rozwoju komunikacji miejskiej w Kaliszu jest fakt, iż szukamy nowych rozwiązań, nowych produktów, które oferuje rynek. Na pewno Państwo słyszeliście o testowanej aplikacji dla osób niedowidzących. To wszystko, co opisuję, jest elementem pracy idącym w kierunku poprawy jakości transportu publicznego. Dlaczego? Dlatego, że należy się do niego po prostu przesiąść, rezygnując z transportu indywidualnego, aby dbać o nasze środowisko, ponieważ zmiany klimatyczne, jakie obserwujemy, myślę, że nie wymagają tutaj żadnego uzasadnienia. A tak jak człowiek zniszczył na swój sposób środowisko naturalne, tak musimy teraz działać w tym kierunku, żeby ono nie było degradowane, wręcz odwrotnie, żebyśmy dbali o to, żeby nasze kolejne pokolenia, które będą funkcjonować po nas, żyły w coraz lepszych warunkach środowiskowych. Mówiąc o komunikacji miejskiej, wspominałam o takim innowacyjnym podejściu do tego obszaru działalności gospodarczej miasta. To jest ekonomiczna strona uprawnień, które zostały wdrożone w Kaliszu, bezpłatna komunikacja. Oczywiście ona funkcjonuje dla mieszkańców naszego miasta, natomiast dla osób, dla pasażerów z okolicznych ościennych gmin, dla naszych turystów, spółka oferuje różnego rodzaju udogodnienia, chociażby takie. I tutaj należy podkreślić, że jeszcze 2 lata temu w Kaliszu funkcjonowało 137 rodzajów biletów. I na dzisiaj one zostały zmienione przy zmianach w rozkładzie jazdy. Zmienione zostały również rodzaje biletów. Nasz system biletowy jest bardzo prosty i w naszej ocenie bardzo elastyczny dla naszych klientów, ponieważ można zakupić bilet jednorazowy, jednogodzinny, jednodniowy, przemieszczać się w trakcie jednego dnia, to w szczególności rodzaj biletu dedykowany dla naszych turystów, a wiadomo, że ich nie brakuje w naszym najstarszym mieście. Ponadto okresowe bilety, miesięczne, tygodniowe, w szczególności dedykowane dla młodzieży szkolnej, dla studentów, jak również dla ludzi czynnych zawodowo. Oprócz Kaliskiej Karty Mieszkańca nośnikiem biletów jest jeszcze karta elektroniczna Kaliskich Linii Autobusowych. Ona działa na zasadach portmonetki. Rodzic doładowuje taką kartę na przykład raz na miesiąc i wówczas nie potrzeba martwić się o zakupienie biletu papierowego, etc. Funkcjonują aplikacje mobilne, gdzie może pasażer zakupić bilet. W związku z tym wszystkie elementy, które możemy określić jako usprawniające, jako wspierające tę dziedzinę, funkcjonują w naszej kaliskiej komunikacji miejskiej.
Myślę, że na zakończenie tej mojej wypowiedzi warto powiedzieć, że komunikacja miejska, tak jak Kalisz jest najstarszym miastem w Polsce, jest również bardzo starą dziedziną działalności gospodarczej, ponieważ rozpoczęła się ta działalność w okresie międzywojennym. Wówczas istniało połączenie między śródmieściem miasta a dworcem PKP. Kolejny rozwój notowany w dziejach naszej historii to rok 45, gdzie już jeździło w Kaliszu 46 autobusów. Nie nazywała się to wówczas komunikacja miejska, ale była to komunikacja autobusowa. I tak przez lata, przez kilka form organizacyjnych, ponieważ w zależności od tego, jak funkcjonował system gospodarczy w Polsce, zmieniała się nasza spółka z Miejskiego Zakładu Komunikacyjnego na Wojewódzki Zakład Komunikacyjny, etc. Aż w 1993 roku włodarze miasta Kalisza weszły w porozumienie z angielską spółką pracującą w obszarze działalności przewozowej. Powstała spółka Joint Venture w tamtym czasie i zmieniona została nazwa naszej spółki na Kaliskie Linie Autobusowe. I tak jest do dziś. Na dzisiaj spółka jest 100-procentowym udziałowcem naszej spółki jest prezydent miasta Kalisza. Myślę, że tych z Państwa, których interesuje, a zapewniam, że jest ona inspirująca historia naszej spółki i w ogóle dziedziny kaliskiej komunikacji miejskiej, zapraszam na naszą stronę internetową, gdzie można przeczytać, zobaczyć zdjęcia z tamtego czasu. Jest to ciekawa podróż w czasie.